Witam Was w szóstym odcinku Maskotek, Maskotki vlogują. Yy, tak, dzisiaj wyjątkowo ja jestem, czyli Angie, Angelina, bo... Bo właśnie trwają poszukiwania Nilsy i Diany, gdzieś znikły. Tak jak większość moich pet shopów. Sorry, pet shopów Mimi, nie moich. Miałam mały remont yy, pet shopowy, miasto zostało przeniesione. Tam. A stanie stoi tam, gdzie miasto powinno stać. No dobra, mniejsza z tym. A nie, dobra. Właśnie Mimi sobie przypomniała, gdzie schowała pet shopy. <laughs> Brała je ze sobą na wycieczkę. Witam drogich yy, oglądaczy. <laughs> To ja, Blind. E, tak trochę się rozczochrałam, poczekajcie. Już jestem ładnie uczesana i witam Was w odcinku Maskotek vlogują. Nie wiem którym. <clears throat> O, już jesteś nic, to ja pójdę. <laughs> Pa. O, um. O, cześć Nisa. No. Więc, ym, to się nagrywało. Dzisiaj jest niezbyt taki ciekawy temat. W sumie nie wiem, czy to nie ma być czasami pet info. Tak, ale dobra, to jest maskotki vlogują i dzisiaj pokażę Wam wyjątkową pogodę. Niestety upał, no znaczy nie upał. Jakiś rano było dziewięć na minusie, teraz jest około, nie wiem, trzech, dwóch stopni na minusie. Ja dzisiaj w ogóle jeszcze na dwór nie wychodziłam, siedzę cały dzień w domu. Jest wtorek, godzina chyba dziesiąta. Lekkie opady śniegu, nie deszczu, ale takie lekkie. Jak byłam w hełmie, to tam takie wielkie zaspy, takie, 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 o takie by mi tu, do, do głowy by mi sięgały. Tak, mi, mi. No dobra, Angelina. Nie wiem, co chcę Wam pokazać, ale musiałam nagrać pet info, gdyż bardzo, bardzo, bardzo dawno nagrałam ostatnie. Dzisiejszy odcinek będzie, no, taki trochę bardziej świąteczny. Zaraz pójdziemy do stajni, gdzie stoi już choinka. Yy, tak, no. Bo dzisiaj jest taki odcinek świąteczny, wiecie. Święta się zbliżają i tak dalej i tak dalej. Tak, ja w pedalskim szaliku mojego brata. Dobra, idziemy. Tam jest choinka. Jest taka duża. Cześć psikus. Cześć Biszt. Cześć Tomek. Cześć wszystkim. Patrzcie, jaka ona jest wysoka. Okej, to wszystko, co wam chciałam pokazać. No to do zobaczenia w Petinfie albo w innym filmiku.